Dzień dobry, witam serdecznie Panie Mateuszu. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy projekt T M straci w grudniu klienta z Meksyku? Czy projekt T M straci w grudniu klienta z Meksyku? Czy projekt T M straci w grudniu klienta z Meksyku? Mhm. E, nie, nie wygląda na to, żeby stracił. Już tłumaczę. Mm. E, nie wygląda na to, żeby stracił. E, rzeczywiście, co jest za jakaś karta tajemnicy, kapłanka. Kapłanka zawsze wynosi tajemnicę, e, coś, jakieś wydarzenia, o których jeszcze nie wiemy. Coś się wydarzy takiego, mm, o czym jeszcze teraz nie mamy pojęcia, tak? I to będzie miało wpływ na całą sytuację. E, co jest na... A i to będzie pozytywne, od razu zaznaczam, tak? Skoro e, tutaj mm, wyszły takie dobre karty. E, co jest na nie? Karta dziewiątki kielichów. E, czyli ktoś tutaj troszeczkę zakłada maskę, tak? E, nie można do końca pewnej osobie ufać, być może właśnie e, komuś, tak, e, z, z tej grupy e, klientów. Natomiast, e, no, należy uważać na nieszczerych ludzi po prostu, tak? Należy uważać, bo ktoś zakłada maskę i ewidentnie coś tutaj się dzieje pod tym kątem. No ale karta Rady to jest słońce, to jest bardzo dobra karta. Karta słońca nigdy nie odpowiedziała mi negatywnie na żadne pytanie. Słońce to spełnione nadzieje, plany, zrealizowane mm, czyny, tak? To są spełnione marzenia. E, to jest piękna karta, tak naprawdę no, słońce rozświetla wszystko, tak samo ta karta jest takim znakiem, um, jest po prostu no, znakiem tak naprawdę realizacji wszystkiego, e, czego sobie zażyczymy. Także nie widzę tutaj, e, ażeby grupa miała stracić e, tego klienta z Meksyku. E, tutaj sobie dołożyłam jeszcze trochę kart, no mogą być lekkie perturbacje, może mogły być tu jakieś rzeczywiście, mm, rycerz buław, takie gwałtowne zmiany, tak, jakieś zmiany, czy też może nawet przyjazd, tak, kogoś, bądź wyjazd stąd. E, tutaj król kielichów będzie miał wpływ na dalszy bieg zdarzeń, jakiś mężczyzna na stanowisku, um, będzie jakby na to wpływał wszystko. Tutaj e, no taka trochę karta m, takich lęków, że nie poradzę sobie jakby dalej, um, być taki na pół gwizdka w czymś, tak?
No i ale dalej są piękne karty Asa Monet, czyli takie wielkie, wielkie szanse. No i dwójka kielichów, przepiękna karta, karta spotkań, miłości, ale również karta, jeżeli chodzi o takie sprawy zawodowo-finansowe, no to um, chodzenia jakby ramię w ramię, tak, bycia równym z partnerem, e, na przykład gospodarczym, mm, czy też finansowym, to jest, są bardzo dobre karty, także nie widzę, żeby ten, żebyście mieli stracić tego partnera, z Mek- tego klienta, przepraszam, z Meksyku. Karty są bardzo dobre, może być troszkę perturbacji, natomiast karta Słońca zawsze odpowiada pozytywnie na pytanie, także powinno być wszystko dobrze. Bardzo serdecznie dziękuję, życzę wszystkiego, co najlepsze. Dziękuję za zaufanie, miłego wieczoru, miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.